Witajcie kochani na spotkaniu z serii Tarot Artystyczny Gaia. Dziś film, który zdobył najwięcej punktów w naszej ankiecie, czyli film pod tytułem Co on, ona zamierza. Pomyślcie o osobie, która Was interesuje, której zamiary chcielibyście poznać i zaczynamy. Oczyszczamy karty. Ja wybieram specjalnie takie mniejsze karty, jeżeli są dostępne, ponieważ wtedy więcej kart się mieści w kadrze i są takie bardziej poręczne. Bardzo je lubię. I działamy. No zobaczmy. Mam nadzieję, że już wiecie zamiary czyjej osoby chcielibyście poznać. I zobaczmy. Skorzystamy z kart Tarot to go. Dobrze. No to co? Energia ogólna zamiarów tej osoby wobec ciebie. Czego będzie mniej? Czego będzie więcej w zamiarach? Jak się zmienią zamiary w stosunku do ciebie? Co będzie trudnością? Co będzie pomocne w postępowaniu wobec tych zamiarów? Jacy ludzie będą pomocni? I rada. Energia ogólna. Energia ogólna to są cztery kielichy. Cztery kielichy, czyli takie troszkę zadumanie, zawieszenie, kontemplacja tego, co ta osoba chce zrobić w tej sytuacji i co zamierza. Zastanawia się. Nie widzi tego, że los podsuwa jej coś nowego, jakieś dobre, nowe rozwiązanie. Być może ty jesteś właśnie tym dobrym, emocjonalnym rozwiązaniem dla tej osoby. Być może była w jakiś sposób w przeszłości trochę zraniona i jeszcze nie rozgląda się w kwestii właśnie nowych związków, nowych relacji. Cały czas jeszcze, <clears throat> przepraszam, cały czas jeszcze przygląda się, duma, zastanawia się i jest w takim etapie medytacyjno-kontemplacyjnym, zaglądania do swojego wnętrza. Czego będzie mniej w zamiarach tej osoby w stosunku do ciebie? O, dobrze.
Mniej będzie poczucia takiego, że jest uwikłana w jakąś sytuację, z której nie może się wydostać. Oczywiście to uwikłanie jest trochę mentalne i takie w poczuciu, że to jest nie do rozwiązania, z tego powodu, że ta osoba nie widzi tego rozwiązania i nie widzi, że tak naprawdę wcale nie jest uwikłana. Jest to tylko w głowie tej osoby, ale na szczęście tej sytuacji będzie mniej. Czego będzie więcej w zamiarach tej osoby w stosunku do ciebie? Więcej będzie mądrego, inteligentnego podejścia, wyważenia słów, posługiwania się intelektem, posługiwania się dojrzałą mądrością, bo to jest król mieczy. Więc ta osoba postanowiła, że będzie, postanawia czy zamierza, że będzie w stosunku do ciebie mniej frywolna, będzie bardziej przemyślana i że będzie postępowała w sposób bardziej intelektualnie rozwinięty w stosunku do tego, co było wcześniej. Co będzie trudnością w tej sytuacji dla ciebie bądź też dla tej osoby? Cztery buławy. Trudnością będzie postępowanie w taki sposób, żeby doprowadzić do szczęśliwej rodziny, do szczęśliwego rozwiązania albo związania was w związek małżeński. No, ta karta mówi ewidentnie o małżeństwie, o rodzinie, o wsparciu ze strony dwóch rodzin, o związaniu dwóch rodzin. Więc to będzie trudnością. Być może ta osoba w związku z energią ogólną jeszcze nie jest w stanie myśleć o czymś takim. No więc myślę, że to jest coś, co trzeba troszeczkę w swoich, twoich zamiarach również odciągnąć w czasie. Natomiast nie jest to oczywiście wykluczone. Z tym, że na tą chwilę ten temat jest trudnością. Co będzie pomocne? Pomocna będzie energia cesarza. Energia cesarza, czyli energia barana, energia śmiałego postępowania, śmiałych decyzji, zarządzania tym, co jest wokół ciebie bądź wokół tej osoby.
Czyli takie nie rozmywanie tematów, tylko podejmowanie decyzji i to nie muszą być decyzje w kwestii waszej relacji, tylko ogólnie taka energia, która się nie cacka, <laughs> tak bym to określiła. Jednym słowem, po prostu śmiało do przodu, śmiałe pytania, śmiałe odpowiedzi, świadomość tego, czego się chce i jasne komunikowanie, egzekwowanie tego od otoczenia. Więc oczywiście nie za bardzo na siłę, bo cesarz potrafi być trochę, powiedziałabym, taki rządzicielski. Natomiast też nie rozmywanie całej energii w sposób taki lelum polelum. Więc taka energia będzie pomocna. A jacy będą pomocni ludzie? Pomocni ludzie będą spod trygonu oczywiście ognia, czyli baran, strzelec, lew i również energia działania, energia śmiałego działania, energia zdecydowania, odwagi w działaniu, ponieważ to jest rycerz buław, który uwielbia działanie, uwielbia parcie do przodu, uwielbia wiatr we włosach i to, że jest nowy plan, nowe działanie, nowy punkt widzenia i dużo się dzieje. Młodzi, ale już dojrzali ludzie, którzy już wiedzą co i jak. Tutaj mamy człowieka, który ma na głowie hełm ze znakiem smoka. I to jest człowiek, który nie boi się działać. Czerwona peleryna świadcząca o energii ognia, mocy, wiary w siebie i śmiałego działania. Więc tacy będą pomocni ludzie. No i jaka jest w tym wszystkim dla Was rada? Rada to jest 5 buław. Ja myślę, że te 5 buław to jest taka sugestia, żeby się w taki pozytywny sposób skonfrontować. I różne tutaj mogą być takie konfrontacje. To mogą być takie sympatyczne zaczepki, coś, co spowoduje, że wasza energia się o siebie zahaczy. Czyli jakaś tam Delikatna rywalizacja, delikatne przepychanki, sympatyczne, które będą świadczyły o tym, że nie jesteście sobie obojętni. Tak to widzę. A zobaczmy jeszcze, w takim razie poprośmy o podpowiedź inną talię. Zobaczmy, o co chodzi z tymi 8 buławami, co odchodzi, czego mniej będzie i dlaczego. Mamy tutaj transformację, tak? Czyli kartę śmierci, czyli taką pełną transformację, więc jeżeli mniej będzie tego w zamierzeniach tej osoby, oznacza to, że ta osoba przeszła jakąś transformację i nie była pewna, ja to tak czytam, nie była pewna siebie w kwestii właśnie tego, czy ta zmiana jest korzystna dla tego człowieka. Ale na szczęście tego będzie mniej, tego będzie zdecydowanie mniej w energii właśnie takiego zaglądania w siebie, oczekiwania na jakieś olśnienie i tego, że nie widzi, że już to olśnienie jakby jest w zasięgu ręki, to właśnie ta transformacja mogła doprowadzić do tego, że więcej będzie takiego przemyślanego działania, przemyślanego, dojrzałego działania. I myślę, że to jest z korzyścią dla Ciebie. A zobaczmy jeszcze w takim razie, co będzie trudnością, w jakim sensie te 4 buławy będą trudnością. Królowa kielichów. Więc tutaj myślę, że coś jednak jeszcze jest w kwestiach emocjonalnych tego człowieka z przeszłości i pokazuje mi się tutaj to, że jednak trochę jeszcze coś takiego z przeszłości dotyczącego jakiejś osoby uroczej jeszcze jest w sercu tej osoby. Stąd też być może były jakieś plany, które się rozmyły i to właśnie powoduje jeszcze pewien rodzaj takich obaw przed planowaniem jakichkolwiek kwestii związanych właśnie z małżeństwem. No dobrze, a zobaczmy w takim razie, o co chodzi z tymi 5 buławami, na czym ma polegać ta rada. O co chodzi? <clears throat> A tutaj mamy z kolei 10 mieczy.
10 mieczy, czyli energia bardzo poważnego przytłoczenia. Więc być może inny przykład rozwiązania tej sytuacji i rady przychodzi mi do głowy, ażebyście po prostu razem uprawiali jakieś sporty. Sporty, które pozwolą tej osobie się otworzyć i podnieść z tego przytłoczenia, które było w nim i które spowodowało właśnie taką kumulację tej energii. Więc być może to spowoduje właśnie takie rozluźnienie i sympatyczne podejście ogólnie do życia. Zobaczmy jeszcze tutaj. No właśnie. I doprowadzi do takiej swobody i wiary w siebie niezależnie od przeszłości. Czyli zadowolenia z siebie i z tego, co się aktualnie po prostu ma. No dobrze, a zobaczmy, co na to wszystko nasz ciasteczkowy sklepik. Nie możesz wspiąć się po drabinie sukcesu z rękami w kieszeniach. No tak, no to może w takim razie połóżmy to przy tej radzie. Zacznijcie działać razem przeciwko sobie w sensie być może trochę żartobliwym, trochę rywalizacyjnym, jakieś wspólne sporty na pewno, czy wspólne działania jakieś na pewno w tym wszystkim bardzo mogą pomóc. Nigdy nie negocjuj z intuicją. No to może dotyczyć tego właśnie, że tutaj coś było z przeszłością i to w intuicji jednej i drugiej osoby jeszcze trochę tkwi. Może właśnie wspólne spędzanie czasu, może jakieś gry komputerowe, może coś, co spowoduje uwolnienie od tego przytłoczenia takiego myślowego i przetransformuje to wszystko w radość z bycia tym, kim się jest, niezależnie od przeszłości i radość z tego, co się posiada. Nie wszystko złoto, co się świeci. No właśnie, no to ja myślę, że to również przy tym. Tutaj nie wszystko złoto, co się świeci. Trzeba się czasem pobawić, a nie tylko pracować w kierunku zarobków i złota, które się świeci, bo nie wszystko złoto, co się świeci. No a może jeszcze jedno. Jesteś tu, by być prawdziwym, a nie idealnym. No właśnie, no to może w takim razie położymy przy energii ogólnej.
Jeżeli ta osoba potrzebuje jeszcze się troszeczkę pozastanawiać nad tym, co jej się przydarzyło i jak to na nią wpływa, no to taka jest potrzeba, to trzeba to uszanować i odczekać. No dobrze, a co w takim razie powie nam na to wspierający nas wszechświat? Proszę bardzo. Och, muszę zobaczyć, muszę zobaczyć. W każdym momencie wszechświat konspiruje, ażeby mnie doprowadzić do właściwego myślenia i do energii miłości. No to myślę, że to dotyczy zarówno tej osoby, która chyba jest właśnie pod wpływem konspiracji wszechświata i cały czas jeszcze troszeczkę tutaj myśli, ale ty stanąłeś na drodze tej osoby, więc wszechświat właściwie konspiruje i być może jesteś też pewnego rodzaju szansą dla tej osoby na kompletną zmianę i na kompletną transformację. No, a co w takim razie podpowie nam przewodnik duchowy? Zobaczmy, kto tutaj jest dzisiaj chętny, żeby nam coś podpowiedzieć. Zobaczmy, zobaczmy. Który przewodnik duchowy dzisiaj? O, proszę. Szaman, zaufaj siłom wyższym. Wszystko się tutaj według mnie skłania ku temu, że jesteście na dobrej drodze i że ten właśnie proces i ta energia przemyśleń i takiej kontemplacji prowadzi Was we właściwym kierunku, bo szaman mówi, ażeby temu zaufać. A w takim razie, jak w tym wszystkim można sobie pomóc? Jak możecie sobie pomóc i o siebie zadbać? Zobaczmy, jak tutaj o siebie zadbać. Spokój, proszę bardzo, spokój. Tylko dlatego, że niektórzy ludzie są <laughs> energetyzowani poprzez dramat i poprzez szukanie dziury w całym, nie oznacza, że ty musisz w tym uczestniczyć i uczestniczyć w tym przedstawieniu. Powoduj, ażeby twoje życie było terenem wolnym od dramatów, czyli tych takich dramatów na pokaz.
No to jeszcze raz. Tylko dlatego, że niektórzy ludzie są energetyzowani albo ich paliwem życiowym jest wieczny problem, nie oznacza, że ty musisz w tym przedstawieniu uczestniczyć. Spowoduj, ażeby twoje życie było wolne od przedstawień dramatycznych. Bardzo sympatyczne. <laughs> Bardzo sympatyczne i na czasie, bym powiedziała. Podoba mi się, chyba jeszcze nie było tej karty. No, a teraz zobaczmy w takim razie, co nam podpowie dzisiejsza afirmacja. Przyciągam nieskończone dobro. No. I tym optymistycznym akcentem bardzo Was serdecznie pozdrawiam. Zachęcam do subskrypcji, zachęcam do lajkowania. Jeżeli ktoś ma chęć, to będę bardzo wdzięczna również za wsparcie kanału. A teraz życzę Wam miłego dnia i do następnego razu.